Ci głos.
Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu poświęconym encyklikom bohaterskiego obrońcy Warszawy, papieża Piusa jedenastego. Tym razem encyklika będzie, encyklika, którą będziemy omawiać, nosi tytuł Miserentissimus Redemptor i jest encykliką poświęconą obowiązku wynagrodzenia, zadośćuczynienia Najświętszemu Sercu Jezusowemu. Incipit encykliki Miserentissimus Redemptor oznacza w łacinie najmiłosierniejszy Zbawiciel. I encyklika zaczyna się właśnie mm, przypomnieniem zapisanych w Ewangelii Świętego Mateusza słów Chrystusa: oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do, aż do skończenia świata. Dla papieża jest to, można powiedzieć, pewnego rodzaju pretekst do tego, żeby zwrócić uwagę na to, że ta obietnica spełniła się, że w różnych trudnych sytuacjach Chrystus nie opuścił swojego Kościoła. Natomiast już w tym pierwszym, pierwszym fragmencie encykliki pojawi się nawiązanie do objawień, których miała otrzymać francuska wizytka w połowie siedemnastego wieku. Wtedy już święta Małgorzata Maria Alacoque została kanonizowana przez poprzednika Piusa jedenastego, Benedykta piętnastego w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym. I już tutaj pojawia się właśnie zapowiedź papieża, że encyklika będzie poświęcona właśnie w dużej mierze tej problematyce, która była treścią tych objawień. I rzeczywiście mamy tutaj w kolejnych fragmentach jest wspomnienie o nauce Kościoła na temat czci Najświętszego Serca Jezusowego, pochodzącej jeszcze z wcześniejszego okresu. Jest wymieniony poprzednik, oczywiście nie bezpośredni, ale wcześniejszy papież na Leon trzynasty, który w swojej encyklice poświęconej obchodom Roku Świętego, encyklice Annum Sacrum, zwrócił uwagę właśnie na znak krzyża. Wspomniał jeszcze Leon trzynasty w, w encyklice Annum Sacrum tą historię, kiedy to krzyż miał się ukazać Konstantynowi Wielkiemu i To tak jak w pierwocinach chrześcijaństwa, według tradycji właśnie to ta wizja Konstantyna Wielkiego przed bitwą na moście Mulwijskim miała dalekosiężne skutki potem dla historycznego rozwoju chrześcijaństwa w Imperium Rzymskim, dla jego chrystianizacji. Tak Leon trzynasty pisze, że w naszych, za dni naszych ukazuje się znak boski wduszący wszelką pomyślność, serce Najświętsze Jezusa z krzyżem u góry, jaśniejące wśród blasku płomieni, w nim pokładamy wszelkie swe nadzieje, u niego należy szukać, od niego oczekiwać zbawienia ludzkiego. I Pius jedenasty, Pius jedenasty w pełni tutaj się z Leonem trzynastym zgadzał, twierdzi, że wzmagająca się i utrwalona już w jego czasach pobożność właśnie związana z kultem Najświętszego Serca Jezusowego, istnienie praktyki przyjmowania Komunii Świętej w pierwsze piątki miesiąca, istniejące stowarzyszenia, które zajmują się szerzeniem czci Boskiego Serca. Zdaniem Piusa jedenastego wszystkie te praktyki, wszystkie te zjawiska są z natchnienia Bożego i on ocenia je jak najbardziej pozytywnie. I tutaj wśród różnych praktyk, które są związane z czcią Najświętszego Serca, papież wymienia poświęcenie się Boskiemu Sercu. Wskazuje, że właśnie Małgorzata Maria Alacoque jako pierwsza ze swoim duchowym przewodnikiem Klaudiuszem de la Colombière, też świętym, właśnie spełniła ten obowiązek i za jej przykładem szły potem w kolejnych latach kolejne jednostki, ale również rodziny całe i państwa, aż wreszcie Leon trzynasty poświęcił cały rodzaj ludzki właśnie Boskiemu Sercu Chrystusa. Następnie papież nawiązuje też do swojej wcześniejszej encykliki Quas Primas, poświęconej właśnie królowaniu Chrystusa, gdzie z kolei, jak sam pisze, w jasnym świetle postawił najwyższą władzę Chrystusa nad wszechświatem, społeczeństwem i rodziną ludzką. I właśnie wymieniając naprzód pobożno, akty pobożnościowe związane z poświęceniem się Boskiego Sercu Jezu, Serca Jezusa, potem kult Chrystusa Króla, przechodzi do, do tej właśnie konieczności zadośćuczynienia, do głównego tematu encykliki. Twierdzi, że do tych praktyk pobożnościowych wymienionych wcześniej należy właśnie je dołączyć, ponieważ można powiedzieć, że w pewnym sensie jedno wynika z drugiego. To znaczy, tak jak akty ofiarowania mają na celu odwzajemnienie się Panu Bogu miłością za miłość, tak zadośćuczynienie tej miłości można powiedzieć, że jest tutaj logiczną konsekwencją. Jeśli odwzajemniamy miłość Bożą, to różnego rodzaju krzywdy, zniewagi, które odwiecznej miłości Boga ludzkość wyrządza, należy, czy wręcz mamy obowiązek, mamy obowiązek wynagrodzić. Oczywiście tutaj są wymienione dalsze racje, które przemawiają za zasadnością takiej praktyki pobożnościowej. Jest chociażby przemawia za tym sprawiedliwość, żeby przywrócić naruszony przez ludzkie grzechy porządek, ale też i miłość, tak by niejako pocieszyć Chrystusa, który cierpi, który jest, jak to pisze papież, nasycony, nasycony zelżywościami. Wreszcie Bóg jest też mścicielem i powinniśmy czynić zadość Bogu mścicielowi za również grzechy i za, za słabości. Papież kontynuuje dalej, że obowiązek ekspiacji ciąży na całym, na całej ludzkości, ponieważ tutaj odwołuje się do nauki katolickiej w dobitny sposób wyrażonej choćby na Soborze Trydenckim, że po opłakanym upadku, tutaj sobie pozwolę zacytować, po opłakanym upadku Adama cały rodzaj ludzki został skażony zmazą dziedziczną, poddany pożądliwości, znieprawiony w sposób godny pożałowania. Tutaj oczywiście papież napomina, wspomina, że w, istnieją takie poglądy, które się jeszcze odwołują do starego błędu Pelagiusza, które wychwalają jakąś cnotę wrodzoną naturze ludzkiej, która prowadzi rzekomo własną siłą ku coraz wyższej doskonałości, ale już odwołuje się do listu do Efezjan, do świętego Pawła, że już z przy... święty Paweł tam pisze, że byliśmy z przyrodzenia synami, synami gniewu. Ale tutaj pojawia się bardzo ciekawy wątek, mianowicie papież wskazuje uwagę, wskazuje, zwraca uwagę na to, że jakby jedzenie jakimś zmysłem przyrodzonym ludzie praktycznie od samego początku składali Bogu nawet publiczne ofiary przebłagalne, tak jakby mając świadomość tego obowiązku wspólnego zadośćuczynienia.
Następnie papież, można powiedzieć, odwołuje się do takiej tradycji klasycznej, wypracowanej przez świętego Anselma teorii, która właśnie zwraca uwagę na to w tej ofierze Chrystusa, że jedynie że Bóg może odpokutować za zniewagi wyrządzone Bogu, że żadna moc stworzona nie była za te zbrodnie odkupiona. I zwraca właśnie uwagę na to, że tak jak modlitwy błagalne, tak samo również wynagrodzenia należy łączyć z zadośćuczynieniem Chrystusa, które Chrystus złożył Ojcu w imieniu grzeszników na Kalwarii, pamiętając o tym, że moc tego wynagrodzenia, moc tej ekspiacji płynie z jedynej krwawej ofiary Chrystusa, która w sposób bezkrwawy, zgodnie z nauką katolicką, w sposób bezustanny na ołtarzach się ponawia. Jest tu oczywiście cytowana dogmatyczna definicja Soboru Trydenckiego. Jest o tym, że jest to jedna i ta sama ofiara, ten sam, który się ofiarowuje obecnie przez posługiwanie kapłanów, który ofiarował kiedyś sam siebie na krzyżu, a tylko odmienny jest sposób, sposób ofiarowania. Papież twierdzi, że im bardziej ofiara człowieka upodobni się do ofiary Chrystusa, to znaczy im doskonalej człowiek złoży ofiarę niejako sam z siebie i niejako ukrzyżuje swoje ciało tym duchowym krzyżowaniem, tym będzie miał z tego korzyść w postaci obfitszych owoców pojednania i zadośćuczynienia. Zwraca papież następnie uwagę, że w nabożeństwie do Najświętszego Serca Jezusowego, w tym nurcie pobożnościowym, główną rolę odgrywa właśnie duch ekspiacji i odwołuje się tutaj wprost do słów, które Chrystus miał objawić Małgorzacie Marii Alacoque. Jest dokładnie, są dokładnie, jest to dokładnie cytowany taki fragment tych objawień, pozwolę sobie przytoczyć. Patrz, oto serce mówił, które tak wielce umiłowało ludzi i tak hojnie obsypało ich wszelkimi darami, a które w zamian za swą miłość bezgraniczną nie tylko nie doczekało się wdzięczności, lecz doznaje zapomnienia, wzgardy i obelgi, i to niejednokrotnie ze strony tych, którzy byliby zobowiązani do szczególniejszej miłości. I tutaj są wskazane praktyki właśnie, które można powiedzieć, że są literalnie zakorzenione w tych objawieniach, mianowicie praktyka komunii wynagradzającej oraz praktyka tak zwanej, tak zwanej godziny świętej. Następnie papież zwraca uwagę na to, że męka zadośćuczyniająca Chrystusa wznawia się i poniekąd trwa i dopełnia się w jego ciele mistycznym, którym jest Kościół. Trzeba zwrócić uwagę na to, że są to czasy jeszcze przed encykliką Piusa dwunastego Mystici Corporis, ale widzimy, że już można powiedzieć, że wcześniej ta teologia w jakimś zakresie była w Kościele, w Kościele obecna i papież przytacza tutaj jako autorytet wspierający jego pogląd świętego Augustyna. Święty Augustyn napisał, że wypełniły się cierpienia atoli w głowie, natomiast pozostają jeszcze cierpienia Chrystusa w ciele. Tak więc papież wyciąga z tego wniosek, że Chrystus, który cierpi w swoim mistycznym ciele, czyli w Kościele, pragnie, byśmy byli towarzyszami jego ekspiacji, co jest logiczne, ponieważ jeśli jesteśmy ciałem Chrystusa i jego członkami, no to w sytuacji, kiedy cierpi Chrystus, czyli cierpi głowa, to potrzeba, żeby cierpiały z nią wszystkie członki. Właściwie papież odwołuje się tutaj do pewnego kontekstu współczesnego, który jego zdaniem uzasadnia konieczność tego rodzaju zadośćuczynienia. Co ciekawe, w encyklice, w encyklice poświęconej rekolekcji, poświęconej rekolekcjom zamkniętym, która była pisana rok później, troszeczkę jest nieco bardziej optymistyczna ocena, ocena współczesności, natomiast tutaj jest generalnie wspomnienie o tym, że w wielu krajach mamy do czynienia wręcz z fizycznym prześladowaniem Kościoła, z burzeniem świątyń, z rozpędzaniem zakonników. Tutaj musimy zdawać sobie sprawę z tego, że to są czasy, w których mamy do czynienia z bardzo gwałtowną, gwałtownymi środkami wprowadzoną, wprowadzoną polityką antykatolicką w Meksyku, ale również są to czasy już po rewolucji bolszewickiej, czasy, w których Kościół katolicki na tych terenach również jest poddawany, poddawany represjom. Oczywiście poza fizycznymi prześladowaniami Kościoła papież narzeka również na pewien kryzys w tych krajach, w których działalność Kościoła nie podlega prawnym ograniczeniom. Przejawia się to jego zdaniem w pewnym rozluźnieniu obyczajów, w, ale również w bezwzględnej walce partyjnej, w, powiedzielibyśmy dzisiaj, populizmie. Dokładnie papież określa ten problem jako nieliczące się z sumieniem ubieganie o poklask ludu, ale także poniżenie prawowitej władzy. Ta ocena współczesności jest na tyle negatywna, że papież twierdzi, że mimo woli nasuwa się myśl, że nadeszły czasy przepowiedziane przez Chrystusa w słowach, ponieważ wezbrała się nieprawość, oziębnie miłość wielu.
Papież przechodzi następnie do omawiania, można powiedzieć, różnych form tego zadośćuczynienia. Wymienia już istniejące stowarzyszenia pobożne, które są zatwierdzone przez Stolicę Apostolską, są uposażone odpustami, ale także zwraca uwagę na istniejące już praktyki aktów wynagradzających bądź publicznych przeprosin, które mają charakter zbiorowy, obejmują bądź to parafię, bądź to diecezję, bądź to państwa. Zamierza równocześnie dać tą encykliką nowy impuls do, nowy impuls do rozwoju tych praktyk. Mianowicie twierdzi, żeby uroczystość Najświętszego Serca Jezusowego została podniesiona do święta, do stopnia święta podwójnego pierwszej klasy. Tutaj mamy do czynienia z pewnego rodzaju regulacjami, które funkcjonowały w Kościele Zachodnim przed reformą liturgiczną Jana dwudziestego trzeciego z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego. A zatem, żeby była to właśnie kategoria święta podwójnego pierwszej klasy, żeby była obchodzona z oktawą i żeby właśnie w tę uroczystość we wszystkich świątyniach odczytywać modlitwę ekspiacyjną do najdroższego, do najdroższego Zbawiciela. Nie, zdaniem papieża te, to określa zbożne ćwiczenia, będą bardzo, będą bardzo korzystne dla Kościoła, ale też dla społeczeństwa i że tutaj jest znowu odniesienie do tej negatywnej diagnozy otaczającej papieża współczesności, że Bóg, który był w stanie oszczędzić Sodomę dla dziesięciu sprawiedliwych, oszczędzi cały rodzaj ludzki, jeśli ogół wiernych wszystkich krajów i wszystkich narodów zanosić będzie korne błaganie zadośćuczynienia. Encyklika kończy się, błogosław... kończy się błogosławieństwem i prośbą o wsparcie, w, we, wsparcie Matki Bożej. Jest wspomniane właśnie o tym, że Matka Boża stojąc pod krzyżem zło, złożyła za nas w ofierze i e, przez to zjednoczenie z Chrystusem nosi zupełnie wyjątkowe, prawdziwe miano naprawicielki, tak, czy można powiedzieć wynagrodzicielki. Encyklika kończy się właśnie w, w ten sposób. Tutaj warto zwrócić uwagę na to, że sama by to powiedzieć, idea czy promocja idei wynagrodzenia, a także kultu Najświętszego Serca Pana Jezusa była już w czasach Piusa jedenastego w Kościele zakorzeniona. Sam papież odwołuje się tutaj do encykliki Leona trzynastego Annum Sacrum, mimo że kult Najświętszego Serca, jak wiemy, bezpośrednio po, w pierwszym okresie po objawieniach Małgorzaty Marii Alacoque był intensywnie zwalczany przez bardzo wpływowych wtedy w Kościele, choć istniejących i działających już wtedy w pewnym sensie już niejako na doktrynalnym marginesie jansenistów. W osiemnastym wieku, kiedy pojawiły się takie bardziej właśnie ikonograficzne przedstawienia Serca Jezusowego, te ataki jansenistów się wzmogły, ale w, w, tam, w tamtym czasie sprawa nie budziła już większych kontrowersji i co istotne, co ważne, nauczanie to było rozwijane potem przez następcę Piusa jedenastego, Piusa dwunastego, ale także również po Soborze Watykańskim drugim. Papież Jan Paweł drugi w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku w orędziu na stulecie poświęcenia ludzkości Najświętszemu Sercu Pana Jezusa, to jest właśnie orędzie, które też się odwołuje, podobnie jak encyklika Piusa jedenastego, do tego, co zrobił Leon trzynasty w Annum Sacrum. Wymienia, można powiedzieć, w pewnym sensie cały ciąg kolejnych papieży, którzy pogłębiali, pisze polski papież, pogłębiali naukę o kulcie Najświętszego Serca Pana Jezusa i zalecali okresowe ponawianie aktu poświęcenia. Tutaj pozwolę sobie zacytować. Spośród nich pragnę wspomnieć świętego następcę Leona trzynastego, papieża Piusa dziesiątego, który w tysiąc dziewięćset szóstym roku nakazał odnawiać akt poświęcenia corocznie, świętej pamięci papieża Piusa jedenastego, który nawiązał do niego w encyklikach Quas Primas w kontekście roku świętego tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego oraz Miserentissimus Redemptor, jego następcę sługę Bożego Piusa dwunastego, który mówił o nim w encyklikach Summi Pontificatus i Haurietis Aquas. Z kolei sługa Boży Paweł szósty zechciał poruszyć ten temat w świetle nauki Soboru Watykańskiego drugiego w liście apostolskim Investigabiles Divitias Christi oraz w liście Riserti Interpretes, skierowanym dwudziestego piątego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku do przełożonych generalnych zgromadzeń, które biorą imię od serca, e, od serca Jezusa. E, widzimy więc tutaj pełną, e, pełną ciągłość i rozwój e, nauki Kościoła w tym aspekcie. Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie dziękujemy i myślę, że wkrótce do zobaczenia.